Witajcie na kanale Kwasogranie. Dzisiaj jest ten dzień. Rozpoczynamy mecz z Aston Villą. Zarządzanie zespołem. Zobaczymy, kto zagra w pierwszym składzie. Proszę Guido Fulgencio da Costa. Tutaj chciałbym sprawdzić Ebui. Właśnie, jest Ebui. Alipur zejdzie, w jego miejsce Collins i Harrison tak samo zejdzie tutaj Matate, Laweszki za Longmana, Kamil Grabara za Strączka. W kolejnym meczu dostanie pewnie Grabara szansę. Na ten moment jeszcze niech zagra z Jakolla. Dobry mecz ostatnio tego zawodnika. Zapraszam na mecz z Aston Villą. Cały czas zastanawiam się jeszcze, jakich zawodników mogę kupić. Ale może rzeczywiście nie warto wydawać wszystkich środków. Możemy przygotować się na wymianę zawodników po pierwszej części sezonu. Aston Villa już rozpoczęła mecz. Dobrze tutaj zawodnicy Bristol Rovers zatrzymali na chwilę ten atak. Świetnie. Tomkinson. Jest Kinsella, Ebui. Ebui już ruszył z tym atakiem. Dobre zagranie do Fulgencio. Fulgencio wyłożył BJ i mamy 1-0. Piąta minuta. Gol dla Bristol Rovers. Pięknie Ebui debiutuje w zespole. Już miał swój udział w pierwszej akcji. Fulgencio świetnie zobaczył wychodzącego Bidę. Mamy gola na 1-0. Widać, że ten transfer i ten polski atak w Bristol Rovers to było naprawdę udane posunięcie. Kolonia Polaków no, pokazuje, że potrafią grać w piłkę. Madsen.
Dobrze, Madsen. Podanie do Walencji. Walencja utrzymał się przy piłce. Świetnie do Allena. Allen. Już piłka Kinsella miał zagrać do Fulgencio, ale nie zdołał przedłużyć tej piłki do swojego pomocnika prawego. Świetnie teraz Allen, Kinsella i tutaj Bida. Chyba Praszelik faulowany. Bida nie doszedł do tej piłki. Nie było podanie. Tutaj Allen wyskoczył najwyżej. Dobrze, Kinsella. Wycofanie piłki do Tomkinsona. Jeszcze raz piłka zagrana do Kinseli. Kinsella popatrzył, szuka wzrokiem Allena. Allen dochodzi do futbolówki. No i niestety Gulacji broni. Bramkarz węgierski w bramce Aston Villa. Bida. Allen. Strzał z dystansu zablokowany. Próbował teraz wślizgiem jeszcze odebrać futbolówkę. Wychodzą piłkarze Aston Villa. Kinsella wraca za Traore, wspomagając tutaj na skrzydle Madsena. Kinsella dobrze do Jakoli. Jakola dalekie wybicie w stronę Bidy. Niestety polski napastnik nie przejmuje tej piłki. Dobrze, teraz Madsen. Jakola miał to na nodze. Niestety 1-1. Traore zdobywa gola. Jakola niestety wpuszcza bramkę. Ebui nie doszedł do tego podania. Dlaczego Ebui nie wraca za akcją? Tak nie powinno być. Tomkinson. Ebui teraz akcja w drugą stronę. Kontratak Bristol Rovers. Ebui się rozpędza. Dobre przedłużenie podania do Fulgencio. Fulgencio jest Praszelik. Zagranie do Walencji. Walencja niestety, zobaczcie, co on zrobił. Strzał w trybuny. Świetnie wyprowadzali kontrę piłkarze Bristol Rovers. Tomkinson jest Bida. Bida. Allen był bliski przejęcia tej piłki, mógł zagrozić bramce Aston Villa, ale świetnie piłkarze Aston Villa bardzo płynnie wychodzą z kolejnym atakiem. Mogą zagrozić za niedługo bramce Jakoli. Właśnie została piłka wbita w pole karne, no ale też Letisz nie musiał tutaj interweniować. Strzał w trybuny chyba na wzór Walencji. Letisz.
Złe podanie do Kinseli, musi wracać i naprawić swój błąd. Madsen. Dobra piłka do Walencji. Walencja rozgrywa piłkę z Madsenem. Madsen. Jeszcze Madsen holuje futbolówkę, będzie próbował dośrodkować. Jeszcze raz kieruje podanie w stronę Fulgencio. Praszelik zgarnia piłkę, ale tylko na chwilę. 45. minuta. Dobrze Madsen. Kolejna interwencja naszego obrońcy na plus. Początek tego meczu nie był dobry w wykonaniu Madsena, ale tutaj widać, że dołożył wszelkich starań, żeby wyjść z tego obronną ręką. Kinsella, Allen, 1-1, Madsen, jest Walencja, zagranie do Praszelika, Praszelik obraca się, Praszelik, no i Bida. Bida wszedł Praszelikowi tutaj w ten dribbling, no i niestety no, skończyło się, jak widzieli Państwo, piłkę stracił napastnik Bristol Rovers, odbijając futbolówkę od nogi Bidy. Teraz Ebui, Tomkinson i mamy 2-1. No tutaj rykoszetem. Zobaczmy tą akcję jeszcze raz. Ebui chyba nie poszedł za tą akcją. Zobaczmy to jeszcze raz. Albo Tomkinson tutaj zepsuł. Przyjrzyjmy się tej sytuacji jeszcze raz. Tutaj Tomkinson, strzał, rykoszet, no i tak, piłka wprost pod nogi piłkarza Aston Villa. 53. minuta, Falpinia i to może być druga przegrana Bristol Rovers w Premier League. Allen, Praszelik. Dzisiaj Praszelik mało widoczny. Madsen wraca za Traore. Madsen, Traore, przełożenie piłki. No i Jakola, niestety 3-1. Szybkie akcje Kinsella. Za Kinsellę wejdzie Matate i za Praszelika wejdzie Collins. Zobaczymy debiut Matate, może coś zmieni z przodu. Chciałem go wprowadzić z Mampanzu, ale Allen dobrze sobie radził na boisku. 59. minuta, Allen, piłka do Bidy, Bida, jeszcze czeka, jeszcze kółeczko, Bida, podanie do Allena i Allen właśnie mógł zagrozić bramce, ale chyba był na spalonym. Tak jest, pozycja spalona, 61. minuta, dwie bramki do odrobienia. Czy to się uda?
Teraz Mpanzu odebrał piłkę. Jest Collins przy futbolówce. Będzie strzelał, próbował i mamy to. Collins wchodzi, 65. minuta, 3-2 z dobitką, ale zdobywa pierwszą bramkę w Premier League dla drużyny Bristol Rovers w tym sezonie. 66. minuta, zmiany. Jeszcze raz Bristol Rovers, Ebui, Fulgencio wraca. Dobrze w obronie Niemiec. Teraz Allen patrzy na zawodników z przodu. Poczekał, poczekał Allen. Faul? Nie, jednak rzut z autu. Piłka do Ebui, Fulgencio czeka. Piłka do Madsena, do Matate, przepraszam. Matate, Allen, jest Bida. Piłka do Matate, no i Matate włączył się do tej akcji ofensywnej, niestety nie udaje mu się wyjść z niej obronną ręką. A Ebui wraca za Zachą. Uff, na szczęście piłkarze Bristol Rovers. Jóźwiak może za Fulgencio. Jóźwiak na prawą stronę. Też może grać na tej pozycji. Właśnie do niego piłka zagrywana. Mataty. Wypuścił podanie do Collinsa. Jest Madsen, który już ostatnimi siłami biegnie na bramkę bronioną przez bramkarza Aston Villa. 83. minuta. Matate próbował podać w stronę wbiegającego Ebui. 84. minuta, czas ucieka, a piłkarze Aston Villa są przy piłce. No tutaj trzeba odebrać jeszcze futbolówkę i może jakiś szybki kontratak uda się przeprowadzić, ale teraz, żeby ta akcja się nie zemściła. No właśnie, 4-2, Jakolla traci kolejną bramkę. Collins. Aj, był bliski Collins przejścia.
Jóźwiak, powrót Jóźwiaka. Zobaczmy na statystyki, bo to jest bardzo ciekawe, jak prezentują się statystyki naszych piłkarzy. Ebui, bardzo słaby mecz. Bida, Praszelik, Allen, Matate, Fulgencio, Madsen. No wiadomo, przegrany mecz, Jakola 4-9. Niestety, niestety pierwsza taka przegrana, znaczy no, pierwsza taka przegrana, kiedy myśleliśmy, że ten skład da radę rywalizować z zespołami Premier League. I to była, już kojarzę, to była za oferta za Longmana. Kinsella dostał opaskę kapitańską, wystąpił w tym meczu, co widać nie spodobało się Mpanzu. Walencja, odrzucamy ofertę. Anderson, odrzucamy ofertę. Kinsella zostaje, jak widzieliście, jest naszym napędowym motorem. No niedobrze, niedobrze się stało. Na razie nie będziemy pozyskiwać kolejnych graczy, tak jak mówiłem, zagramy tą drużyną, co jest. W kolejnych odcinkach Kamil Grabara dostanie szansę na bramce, no i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Oferta prowadzenia kadry polskiej. Odrzucamy, nie, skupiamy się, że akurat to jest ciekawa sprawa, no bo tutaj moglibyśmy mieć kilku zawodników z naszej kadry, ale jednak odrzucamy. Mogą odejść, nie ma, a to jest potencjał duży. Dobra, przeniesiemy go do drużyny seniorskiej. Carter, przeniesiemy Cartera do drużyny seniorskiej i od razu spróbujemy ich wypożyczyć. Dziękuję za oglądanie dzisiaj i trzymajcie się. Cześć.